Witajcie. Ideę dzisiejszego podcastu myślę, że odda takie staropolskie powiedzenie, przysłowie, raczej powiedzenie chyba. E, powiedział Bartek, że dziś tłusty czwartek, a Bartkowa uwierzyła, dobrych pączków nasmażyła. Tłusty czwartek. W kalendarzu chrześcijańskim to ostatni czwartek przed Wielkim Postem, e, czyli w sumie pięćdziesiąt dwa dni przed Wielkanocą. E, znany też jako zapusty, mięsopusty, karnawał. Tłusty czwartek rozpoczyna ostatni tydzień tegoż karnawału. W Polsce oraz w katolickiej części Niemiec według tradycji w tym dniu dozwolone jest objadanie się. Na stołach goszczą pączki, w powietrzu unosi się zapach faworków i chrustów, na patelniach skwierczą, skwierczą, skwierczały racuchy, byliny i pampuchy. Dawniej w podobnej roli królową stołów była, były, były bułeczki z masy chlebowej, e, nadziewane obficie słoniną lub mięsem, a, a pochłaniający je, zjadający je e, w tłusty czwartek biesiadnicy suto zakrapiali przysmaki gorzałką. Gorzałką popijali bimberek, czy też tam inne takie wyskokowe i procentowe, rozweselające trunki. Geneza tłustego czwartku sięga poga- pogańskich czasów. Sięga starożytnego Rzymu z jego Saturia- Saturnaliami i Bachunaliami. Prawdopodobnie nasi przodkowie słowiańscy czcili bóstwa opiły i obżarły, czy też objadły, jak to chcą niektórzy dzisiaj. Bóstwa, które pozwalały uczcić dłuższe dni, świętować odejście zimy i nadejście wiosny. Im się oddawało hołd, obficie ucztując. Ucztowanie opierało się na jedzeniu tłustych potraw, szczególnie mięs oraz piciu wina, a zagryzkę, tak jak wspominałem wcześniej, stanowiły pączki przygotowane z ciasta chlebowego i nadziane mięsem czy słoniną. Jadło się dziczyznę. Rzymianie obchodzili w ten sposób raz w roku tak zwany tłusty dzień. Podobnie znalazł on miejsce w tradycji chrześcijańskiej, no i był w podobny sposób, ale znacznie częściej fetowany przez naszych rabusznych przodków Słowian. Podejście dawnych Słowian do rytuału jedzenia i picia dobrze przedstawił w Gesta Danorum Saxo Gramatyk, który o zwyczajach Słowian pisał mniej więcej tak. A gdy to zostawało dokonane, spędzali resztę dnia na wielkiej uczcie, gdzie objadali się dosyta darami ofiarnymi. Także to, co zostało poświęcone Bogu, pożerali oni sami. Na tej uczcie uważano za czyn miły Bogu upić się, a za grzech pozostać trzeźwym. Tak pisał Saxo Gramatyk. No jak widzicie, to nasi przodkowie mieli trochę bardziej takie pragmatyczne podejście do obiad, czyli ofiar. Ofiar składanych bóstwom. Mądre, zdrowe podejście, cechujące, <laughs> cechujące naszych przodków Słowian. Na ziemi sudeckiej, sudeckiej znowu utarło się powiedzenie, że w tłusty czwartek należy zjeść tyle tłustości, że i kot ogonem tyle razy nie ruszy. To takie powiedzenie gdzieś tutaj z okolic Nowego Sącza, z Podhala. W specyficzny sposób obchodzono tłusty czwartek w Małopolsce. Nazywany on był wówczas kombrowym, combrowym czwartkiem. Nie wiem, która forma jest właściwa, która wymowa. Teoretycznie C wymawiamy jak K, więc chyba to będzie kombrowy czwartek. Zaczyna się od literki C, jak wspominałem. Według legendy nazwa pochodzi od nazwiska żyjącego w siedemnastym wieku krakowskiego wójta czy też burmistrza o nazwisku Comber lub Komber, będącego prawdopodobnie postacią fikcyjną, człowieka złego i surowego dla kobiet, krakowskim, krakowskich przekupek, e, mających oczywiście swoje kramy i handlujących na krakowskim rynku, w sukiennicach krakowskich. Mówią, mówiły te panie, mówiło, mówiło się w ogóle w Krakowie, Pan Bóg wysoko, a król daleko, któż nas zasłoni przed kombrem? Ech, umrzeć, umrzeć rzeczony komber miał właśnie w tłusty czwartek. W każdą rocznicę śmierci przekupki na targu urządzały więc huczną zabawę i tańce. Spośród swego grona wybierały marszałkową i dzieliły się na grupy zwane rotami. Wspólnie kupowały gorzałkę, robiły taką rzutę narodową, a także opłacały muzykantów. Następnie za krzywdy doznane z ręki kombra brały odwet na wszystkich mężczyznach przechodzących obok, przechodzących przez rynek. Podczas zabawy zaczepiały mm, wszystkich panów, których zmuszały do tańca lub do oddawania wierzchniej odzieży w zamian za krzywdy, które wyrządził im komber. Tańcowały w Błocku, wiadomo, część, część jakichś tam mieszczan dołączała do tej zabawy, chcąc się najeść i napić za darmo, ale bogaci panowie w trosce o swój przyodziawek wolali opłaca-, woleli opłacać się brzęczącą monetą. No i tutaj też stamtąd podobno pochodzi zwyczaj przyczepiania kawalerom kłody, którą musieli ciągać, żeby zrekompensować to, że nie mając żon, żony letko sobie żyją. Niech im też przez chwilę będzie ciężko. No i ja jestem podobnego zdania. Należy się taka kłoda wszystkim ka- kawalerom, pomijamy kawalerów z odzysku. Około szesnastego wieku w Polsce pojawił się zwyczaj jedzenia pączków. W wersji takiej bardziej zbliżonej do tej znanej nam obecnie, pączków słodkich. Skąd dokładnie pączki do Polski przywędrowały? Hmm. Możliwe, że przysmak ten zapożyczyliśmy z terenów tureckich. Turcy lubią takie łakocie. Albo z Wiednia. Wyglądały one jednak nieco inaczej niż obecnie. W środku miały bowiem ukryty mały orzeszek lub migdał, oczywiście nie wszystkie, wybrane z nich. Ten, kto trafił na taki szczęśliwy pączek, miał cieszyć się dostatkiem i, i powodzeniem. Taka wróżba. O tych dawnych pączkach tak pisał Andrzej Kitowicz, ksiądz i historyk na dworze Augusta trzeciego, trzeciego Sasa. Staroświeckim pączkiem, trafiwszy w oko, mógłby je podsinić. Dziś pączek jest tak pulchny, tak letki, że ścisnąwszy go w ręku, znowu rozciąga się i pęcznieje jak gąbka do swojej objętości, a wiatr zdmuchnąłby go z, pół, z półmiska. No taka, taka dosyć, dosyć sugestywna opinia naszego historyka i księdza. Natomiast wspomniany wcześniej, gdzieś tam wyżej, Mikołaj Rej w wizerunku własnym człowieka, żywota człowieka poczciwego z roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego, to chyba się znalazło w tomie drugim, pisał: ale bowiem, gdy już sobie tych tortów napieką, nasmażą, albo też mniejszy, mniejszy stanowie, tutaj chodzi chyba o, o stan yy, majętny, stan, stan posiadania, czyli ci ubożsi ludzie, mniejsi stanowie kreplów nasmażą. Kreple to w mowie staropolskiej pączki. W tej formie ich nazwa przetrwała jeszcze, tak jako ciekawostka powiem wam, do dzisiaj w Gwarze Śląskiej. Na koniec jeszcze Dolny Śląsk. Mój ukochany Dolny Śląsk i wrocławska gazeta z wieku dziewiętnastego, rozpoczęte wraz z karnawałem dzieło ruiny naszych żołądków, tak pisała ta gazeta. W tej rozmiarów pięści wypieczonej na brązowo bryle ciasta mieści się chytra pułapka. Do bomby podobny wypiek rozpływa się beztrosko przed naszym wzruszeniem, lecz ledwie napoczęty zaczyna nas uciskać jak nieznośny kredyt hipoteczny.
No i tyle o pączkach, tyle o tych zapustach. No, a skoro są zapusty, jest i czwartek tłusty. Serdecznie Was pozdrawiam, mam nadzieję, że nikt z Was nie przejadł się tymi pączkami, tymi pączkami, które tak długo nam przez historię się przewijają. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie. No pomyślcie czasem, jak, jak długo te pączki egzystują w kulturze Polaków, wcześniej Słowian, aż po starożytny Rzym. Od zawsze te tłustości, te tłustości dodawały kolorytu naszemu życiu. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę, uśmiechajcie się często, bądźcie zdrowi, no i tymczasem, tymczasem papa.